Cześć, Doda.
Cześć!
Bardzo miło mi Cię widzieć, no nie widziałyśmy się już jakiś czas, opowiadaj, co u Ciebie, no bo zauważyłam, że się bardzo dużo dzieje.
Bardzo dużo się dzieje muzycznie. Zaczynamy festiwal w Sopocie, 2 dni aż z moim udziałem. Każdy dzień zupełnie inny, więc dużo pracy jest przede mną i za mną, i w trakcie. Ale nie tylko oczywiście festiwal w Sopocie, bo i festiwal w Opolu, i też Łódź Summer Festival, i też parę innych po drodze eventów. Także odwdzięczam się moim fanom za liczne wsparcie, dzięki którym aż tyle mam kampanii reklamowych i wspaniałych rzeczy, które do mnie przychodzą zawodowo.
Wiesz co, pytanie pierwsze, które mi się nasuwa, jak zawsze Cię słucham, to skąd ta energia w Tobie, że Tobie się chce? Po tylu latach na scenie.
Ale ja nie umiem nic innego robić.
No ja wiem o tym, no ale wiesz, wiele razy mówiłaś, że sobie już trochę odpoczniesz od tej muzyki, a dalej prężnie działasz.
Ale to są tylko 2 festiwale w roku, na które czeka każdy artysta i ja nie postrzegam tego jako pracę, tylko taką możliwość wyżycia się artystycznego, spełnienia sobie kolejnych jakichś dziwac na scenie, wymyślania jakichś szalonych rzeczy. Ja odczuwam ogromną przyjemność w ciągu tych kilku dni, jak sobie przygotowuję się do tego. To jest czas, kiedy mogę zapomnieć o moich troskach, o jakichś moich problemach, kiedy mogę właśnie uciec w świat muzyki i mojego show estradowego. To jest moment, w którym nie musi mi się chcieć. Ja właśnie z tego czerpię energię.
Co to teraz szalonego nas czeka? Bo ostatnio na koncercie Korony Polskiej latałaś, a teraz co? No zaskoczysz nas jeszcze bardziej?
Wszystko zależy zawsze od możliwości technicznych. Gdybym ja miała możliwości techniczne, to ja bym nie tylko latała. Naprawdę. Nie da to się parasola w dupie otworzyć, jak to mówię mojemu menadżerowi, a on mi. I zawsze staram się wymyślać coś fajnego, ale czasami mam związane ręce ze względu właśnie na różne możliwości płynące od sceny. Scena w Sopocie jest ta, jaka jest, więc nie jest łatwo. Wymyślać tam coś innego niż robiłam, już zlatywałam na nie, już wisiałam na linach, wyjeżdżałam z różnych podestów, z zapadni, w różnych, na koniu, z pudełka dla lalek, no wszystko tam się działo. Na jakichś ustach czerwonych, na motocyklu wjechałam. Więc teraz chciałabym w pierwszy dzień, kiedy mamy dzień prywatek, czyli starych hitów, swoje stare hity przedstawić w bardzo nietypowy sposób. Usłyszałam, że aranże robi Janek Stokłosa i ja mówię, ten Janusz Stokłosa? Czyli ten, który mnie zatrudniał do Teatru Bufo, jak miałam 14 lat, razem z Józefowiczem, do musicalu Metro. A oni nie, nie, młodszy. I ja mówię, ale w takim razie ja muszę go wykorzystać, żebyśmy zrobili taki tribute trochę do Metra, do moich początków. Więc bardzo jazzowo, musicalowo, na orkiestrę. Zrobiliśmy mega, mega show.
No właśnie, ja zauważyłam, że na social mediach, na Insta Stories dzielisz się układem choreograficznym. Dobrze mówię, będziesz tam, co ty będziesz tam robić? Bo to wygląda trochę jak stepowanie?
Tak, będzie stepowanie, bo jak miałam 14 lat, to również stepowałam w Bufo, w musicalu Metro.
Czyli będziemy mogły zobaczyć znowu kolejną twoją odsłonę.
Tak, mam dużo tych odsłon, więc cieszę się, że mogę je odsłaniać.
Doda, no wracając do festiwali w Sopocie, ja się zastanawiam, ile trzeba by było ci zapłacić, żebyś ponownie ubrała tą kreację.
Zero. Założyłabym ją teraz, po prostu na luzie.
Tak?
Jest boska.
A tą?
Teraz mam jeszcze lepszy brzuch. Jeszcze bardziej poćwiczyłam sześciopak i uważam, że wyglądałabym rewelacyjnie. Również zero, za darmo. Te buty w ogóle są teraz mega modne.
Czyli rozumiem, że...
Wszystkie największe domy mody chodzą w moich butach.
Czyli teoretycznie można powiedzieć, że wyprzedziłaś modę.
Nie, można powiedzieć, że się siebie nie wstydzę, że jestem dumna z całej swojej drogi, którą przeszłam i tego, że zawsze byłam sobą.
Mhm. No słuchaj, też nie przejdę obojętnie koło tematu Eurowizji, no bo widziałam, że jesteś jej wielką fanką, no i oglądałaś też teraz półfinał. Jak oceniasz występ Justyny?
Przede wszystkim czułam taki komfort, jak oglądałam to show, bo nie stresowałam się, że cokolwiek jej nie wyjdzie.
Mhm.
Jednak to jest artystka, która swoje lata na scenie i zęby zjadła, więc to zdanie, jestem pod wrażeniem tego zdania, które właśnie powiedziałam, bez sensu. W każdym razie chcę powiedzieć, że ma takie doświadczenie, że nie martwiłam się o nią, nie stresowałam się. Wiedziałam, że zrobi to doskonale. Świetna wizualizacja, świetna gra świateł w końcu. Piękne kostiumy, fajni tancerze, super z tymi linami, więc naprawdę bardzo, bardzo fajne show, najlepsze od dekady. Więc myślę, że będziemy w top 10 na pewno. Jeszcze muszę zobaczyć drugi półfinał, bo to tam skondensowani się są najlepsi. Tutaj w tym pierwszym półfinale mieliśmy dużo szczęścia właśnie. Ale uważam, że będziemy bardzo wysoko i Justyna, no wzruszyłam się pod koniec, ale ja się zawsze wzruszam, jak są Polacy, jak się wszystko uda.
Wiele komentarzy też pojawiło się pod jej występem, że gdzieś na początku słychać było stres w głosie. Ty też to wyhaczyłaś?
O Boże, nienawidzę takich komentarzy, a nawet jak było słychać, nie liczy się, jak się skończy, a nie zaczyna.
To prawda, ale uważasz, że generalnie patrząc też na wyniki oglądalności, ona faktycznie ma realne szanse na wygraną albo bycie w top 3, nawet wyżej niż top 10?
Nie mam pojęcia, nie umiem nigdy przewidzieć, kto wygra Eurowizję. Powiem ci, że za każdym razem jak coś typuję, to zawsze się mylę, więc może nie będę typować. Nie chcę tutaj przynieść jakiegoś, wiesz, nieszczęścia, nie daj Bóg. Natomiast tak, Polacy lubią i umieją w klikalność i oglądalność.
To prawda. Właśnie wracając jeszcze do tematu Eurowizji, w tamtym roku rozmawiałam z tobą, bo były te rytuały szatanistyczne, pamiętasz to?
A tak, tak.
A czy w tym roku zauważyłaś jakieś takie mniej więcej gdzieś znaki tutaj, wiesz, Illuminati i te sprawy?
Nie, w ogóle ten półfinał pierwszy był bardzo nudny.
Mhm.
I nic nie było zaskakującego, naprawdę poziom był słaby. Oprócz oczywiście Justyny, która się wybijała bardzo. I oby tak zostało.
Wyniki też mówią same za siebie.
Tak.
A kończąc tutaj temat Eurowizji i przechodząc do tematów twoich, moja droga, ja mam takie pytanie, ponieważ teraz jest maj, czyli okres komunijny, potem czerwiec, lipiec, czyli weselny. Ile byś dała do koperty przyjaciołom albo komuś z rodziny?
Ale na komunię, czy może dobrze, ja nie chodzę na tę komunię, oni mnie nigdy nie zapraszają do dzieci, dzięki Bogu.
Na komunię i na wesele.
Na wesele, nie wiem, z bardzo bliska rodzina, bardzo bliski przyjaciel, tak.
Mhm.
10 koła.
Mhm. Okej, a jakieś takie mniejsze, przypuśćmy tutaj, jakby ktoś mniej zarabiał?
A.
Jakieś mniejsze widełka?
Dobrze, no to w takim razie, jeżeli przypuśćmy zarabiam taką średnią krajową, to 1000 złotych.
1000 złotych. Czyli od osoby czy od pary na przykład, gdybyś szła w parze z kimś?
Nie, jako para już daję.
Jako para, okej. Mhm. A na komunię, gdybyś miała iść, co byś dała dziecku w prezencie oprócz pieniędzy?
Na pewno Teraz?
Jako ciocia. No.
A ile się ma lat na komunii?
9.
9. Dałabym jakiś wspaniały, jakieś takie wspaniałe, na przykład kupiłabym wakacje, gdzie można nauczyć się jakichś super rzeczy związanych z przyrodą, ze zwierzętami, z harcerstwem, z obcowaniem w takim savoir-vivre, żeby dziecko mogło się nauczyć kontaktu z innymi dziećmi, właśnie też z rzeczami, które są naprawdę ważne, gdzieś tak się odseparować od tych bodźców z internetu, nauczyć się komunikowania z ludźmi, z przyrodą, ze zwierzętami, tak jak powiedziałam, może jakiegoś trochę też jakiejś takiej wiedzy zaczerpnąć od strony muzycznej, sportu, żeby się mogło rozwijać w tamtym kierunku.
Mhm. A właśnie tak już powiedziałaś tutaj o temacie wakacji. Ja się zastanawiam, czy jak ty jedziesz na wakacje, to czy planujesz od A do Z, co masz tam robić, czy to totalny spontan, typu dzisiaj jadę tu zwiedzić, dzisiaj odpoczywam, czy masz zaplanowane wszystko tak, abyś się zmieściła w ramach czasowych?
Nie, w ogóle nie mam nic zaplanowanego, natomiast zawsze na miejscu już mój urlop jest podzielony i na totalną zabawę, i na totalne byczenie się, i na mnóstwo zwiedzania, sportu i takich aktywności, więc wszystkiego po trosze.
Mhm. A generalnie twoje wyjazdy są spontaniczne, czy planujesz je z dużym wyprzedzeniem?
To zależy, jeżeli są bardzo dalekie i muszę zaplanować opiekę nad psami, czy choćby wyjazd z nimi, no bo to też muszę mieć pozwolenia wcześniej na czy to transport zwierząt, czy właśnie wjazd na jakieś wyspy różne zagraniczne.
To dłużej, a tak to spontanicznie.
A jakaś sytuacja przypałowa, oprócz małpy, bo o tym wiemy, kiedy zadzwoniłaś do przyjaciółki i powiedziałaś, stara, nie uwierzysz, co się stało.
Na każdych wakacjach mam przypał. Bo ja totalnie staram się odpiąć wrotki, nikt mnie nie śledzi, nikt mnie nie ocenia przez pryzmat bycia Dodą. Mogę być totalnie, czuć się swobodnie, zachowywać się jak każdy inny człowiek, nie wiem, tańczyć na stole, upić się do białego rana na plaży, po prostu się zresetować, szaleć, więc przypałów nie ma końca.
No i oczywiście wiesz, jakie się pojawiło pytanie po ostatnich twoich wakacjach, co to za przystojniak na zdjęciu z siłowni.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo przystojny.
Ale znajomy, kolega, czy po prostu stamtąd?
Nie, kolega.
Czyli więcej nie zdradzisz.
Nie, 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 jestem singielką na ten moment.
No to więc w razie chłopaczki, serce Dody jest do wzięcia.
Raczej nie, ponieważ bardzo mi służy ten stan i chciałabym jeszcze przez jakiś czas poprzebywać w tym błogosławieństwie, bo czuję się dzięki temu coraz lepiej. I mam wrażenie, że im dłużej pierwszy raz w życiu jestem sama, tym lepsze osoby w końcu przyciągam, bo to nie dzieje się z poczucia jakiejś takiej, nie wiem, desperacji, zabicia samotności, chęci bycia z kimś na siłę, czy niedostrzegania pewnych deficytów u kogoś, żeby swoje z kolei wypełnić. Im dłużej człowiek jest sam, tym lepiej wybiera. Więc chcę jak najdłużej, żeby to trwało, bo chciałabym w końcu dobrze wybrać.
Mhm, ale powiem ci, że dzisiaj no, twoja kurtka chyba miała jakiś podwójny przekaz, prawda? Faktycznie czy faktycznie się z tymi błędami tutaj, wiesz, no hajtasz?
Po czym wnosisz? Każdy błąd uczy nas czegoś, ale ja już chyba, słuchajcie, więcej doktoratów pisać nie chcę i też nie mam siły.
Mhm. Moja droga, no więc na koniec oczywiście pytania, jak zawsze, czyli szybkie strzały. Wiemy, jak to jest, prawda? Czekaj sobie, tylko znajdę. O!
No.
Co najbardziej denerwuje cię w ludziach?
Brak takiej suwerenności, niezależności i własnego kwestionowania, własnego myślenia, zdroworozsądkowego podchodzenia do sprawy i dystansu. Nie lubię, jak takie owce czy papugi klepią jednym nurtem i nie używają tego, co dostali poza sercem bardzo ważnego, czyli umysłu.
Mhm. Jedna decyzja w życiu, którą mogłabyś zmienić, co to by było?
Kiedyś mówiłam, że niczego bym nie zmieniła, bo jestem sumą swoich doświadczeń, bla, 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 ale nie, za dużo mi to kosztowało moich psychicznych nerwów i mojej rodziny, więc z pewnością połowa moich związków nigdy nie miałaby miejsca.
Mhm. W jakim okresie swojego życia czułaś się najgorzej?
Jak miałam depresję w moim drugim małżeństwie i zaraz po nim, tak, to nie da się tego ukryć, to było najgorsze.
Mhm. Co daje bycie sławnym?
To jest taki efekt uboczny do spełniania swoich największych marzeń, bycia częścią muzycznego świata, piosenkarką. Ale ja akurat za sławą nie przepadam.
No dobra, a to, że jesteś Dodą, na przykład uniknęłaś zapłaty mandatu, to przypuśćmy.
Z tego samego powodu, kiedy ile razy uniknęłam, tyle razy miałam dwa razy większy. Z tego samego powodu, ile razy ktoś z sympatii dał mi na przykład uniewinnienie w jakiejś tam kwestii, tyle samo razy skazał mnie podwójnie, żeby mi właśnie utrzeć nosa, czy pokazać na podstawie celebryty, jak to nie wolno. Więc daje to plusy i minusy. Nigdy nie jest tak gładko, jak się wydaje wszystkim dookoła.
Co byś zrobiła, gdyby dziś był twój ostatni dzień na ziemi?
Pojechałabym do rodziców, do Ciechanowa.
I w jakim wieku kończy się wiara w prawdziwą miłość? I czy w ogóle się kończy?
Nie kończy się, bo miłość nie ma wieku, miłość nie ma daty ważności. Miłość ma tylko twarze różnych osób, które pojawiają się w naszym życiu na określony czas, żeby nas czegoś nauczyć o sobie i o innych. No i bardzo trzeba się starać, żeby nie dać sobie tej miłości wyperswadować z serca, bo to jest najważniejsza wartość, dla której przychodzimy na ten świat, żeby ją poczuć i dawać innym.
I to jest najważniejsze. Moja droga, ja ci bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Trzymaj się i pokaż nam ogromny show na scenie Polsatu. No i wszystkiego dobrego ci życzę na co dzień.
Dziękuję. Zapraszam przed telewizory.
Dzięki. Dzięki bardzo i do zobaczenia. Cześć.